Wrocław, 24 stycznia 2023, godzina bliżej 16. Ulica Długosza, inwestycja mieszkaniowa, oddana stosunkowo niedawno do użytku, frontem zwrócona do ulicy Długosza, wnęki balkonowe na wszystkich piętrach, na parterze działalność gospodarcza prowadzona przez różne firmy, poczta, Nowis, żaluzje i tak dalej. Prostopadle do ulicy Długosza umieszczone są klatki do kolejnych mieszkań w tym kompleksie budynków. Na parterze usytuowane są garaże. Ulica Długosza 31 ma swoje rozwinięcia 31A, B i tak dalej. Na każdym piętrze balkony lub wnęki balkonowe. Mieszkania na ostatnich piętrach, przedostatnich, mają wyjście na taras na dachu budynku. Kompleks bocznego budynku mieszkalnego zamyka się wjazdem do garażu na poziomie minus 0,5. Teren ogrodzony. Za ogrodzeniem duży parking i budynek służący mieszkańcom. Jest to jedna z dzielnicowych filii Urzędu Miejskiego. Dziękuję za uwagę.